Sponsorem programu są właściciele sklepów Intermarché z województwa śląskiego, oferujący wędliny z własnej wędzarni.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
No witajcie, kochani ludkowie, ja witam się z Pawłowic, kajżech dzisiaj przyjechał na zakupy. Tutaj też zostana, bo jadymy do bardzo fajnego miejsca, kaj jest przepyszne jedzenie, ale żeby uwarzyć, trzeba mieć z czego, bez toż no i przód jeszcze zakupy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie pani co, potrzebuję pstrągi świeżutkie, ja?
Proszę. Świeże, polecam.
Wyglądają bardzo dobrze. Dwa takie piękne mi pani spakuje. Eleganckie, super. Dziękuję. A jeszcze niech mi pani powie, są tu kitka z kaczki? A są, widzę.
Są kitka z kaczki, po naszemu noga.
Ja. To ciepnie mi też pani dwa. Takie większe. Podle chopa, nie?
Mogą być?
Jasne, mogą być. Super. Dziękuję pani ślicznie.
Proszę bardzo, zapraszam ponownie na zakupy do Intermarché.
Muszę jeszcze, słuchajcie, poszukać krupczatki z tego, że tajemnicą dobrej ryby, a właściwie panierki, jest właśnie mąka krupczatka. Jest krupczatka. Dobra, biera. Jada dali. Będą też potrzebne pogańskie krupy, czyli kasza gryczano. Mam tutaj. Na razie wam nie godą, czemu to wciepuję, ale będzie fest smacznie. Dzisiaj będę też potrzebował dużo natki pietruszki. Mam tu takie szumne, mm, super wonio, dymka i wciepna sobie jeszcze tak ze trzy jabłka do marynaty. Mm, cudownie woniają polskie jabłka i to jest ważne. Wszystko mam, mogę jechać warzyć. Zakupy zrobione, a ja szlakiem kulinarnym Śląskie Smaki przywędrował do Pawłowic, do miejsca, które dobrze już znacie, bo byli my sam oński rok, a są my w smaku regionu, miejscu, kaj się serwuje przepyszno śląsko kuchnia i panuje nasz śląski klimat. Co tu dużo gadać, idziemy pichcić, a będzie smacznie. Kto to tu tak wylatuje, co?
Szczęść Boże, zapraszamy!
Szczęść Boże, witam was pięknie. Słuchajcie, po takim powitaniu pięknym, przez takie fajne bajtliki, to aż się chce iść robić. Wyście tu ekstra przyjechali na moje warzynie, ja?
Ja.
No to teraz muszę tak uważyć, żeby wszyscy pojedli. To co, idziemy, chodźcie.
Już jest przebleczony, jest i cołko moja czelodka, jest szef kuchni Bartek Paszek, witam wszystkich.
Witam.
Powiedzcie mi, a skąd wyście przyjechali?
Z Pielgrzymowic. I z Pawłowic.
Czyli tu na miejscu. E, Bartku, a oni to u was tak robią, występują? Co?
To są laureaci konkursu kulinarnego z szkoły z Pielgrzymowic między innymi, którzy dostali się do finału i my jako restauracja byliśmy jury i, i ocenialiśmy tam.
Aha. To był konkurs kulinarny, ja?
To był konkurs kulinarny dzieci właśnie w tej szkole.
I co wyście tam warzyli, powiedzcie mi?
Smażonkę.
Czyli to już jest dobry materiał na żona, bo smażonka poradzi zrobić. Co, coś jeszcze żeście tam warzyli?
Sałatkę.
Ja, a jako sałatka?
Warzywna i owocowa.
Mmm, kartofel zalat, zjadłoby się, nie? No to słuchajcie, a wy też poradzicie warzyć?
My nie warzymy, tylko śpiewamy.
A wy śpiewacie, artysty. E, zaśpiewacie nam coś? Nie. To ja teraz propozycja mam taką, żebyście się siedli, dychli, a my z Bartkiem coś fajnego uwarzymy. Możecie się podziwać, jak to się rychtyk warzy, jak to się parszczy. Może kiedyś nas zastąpicie, nie?
No wypadałoby, żeby młodzież się szkoliła w tym kierunku.
Bartek, jak pójdziemy na... Jak pójdziemy na pędzejo, może to kiedyś nastąpi. To ja propozycja mam taką, wy teraz e, siadacie, dziwocie się, a my z Bartkiem chytamy się roboty, nie?
Miejmy nadzieję. Jasne.
A co dzisiaj będziemy ważyć, powiedz mi? Bo ryby, wiem, że ryby, ale pięknie wyglądają. No.
Nasze rybki polskie, słodkowodne, sandacza z kaszotto z grzybami i pstrąga z koperkiem, z ziołami prowansalskimi na winie.
Czyli zaczynamy od pstrąga, ja?
Ja, zaczynamy od pstrąga.
Pstrąg wygląda naprawdę dobrze. Piękny, świeżutki, zajrza, skrzela, ciemnoczerwony, a to jest oznaka tego, że ryba jest świeżo.
Świeżutki.
I teraz tak, powiedz mi, co z tą rybą będziesz robić, bo ja ją mogę przyprawić, wszystko się zrobić, ale...
Pstrąg jest z reguły smażony w całości.
No...
My zrobimy z niego taką płaszczkę.
Płaszczka, niech będzie płaszczka, czyli...
Będziemy potrzebować do tego potem jeszcze zioła prowansalskie, czosnek, masło, cytryny.
Ten czosnek ci jakoś przesiekać?
Pokroić w kosteczkę albo w paseczki.
Dobra. Ząbek dwa.
Jeden ząbek wystarczy w zupełności.
Jeden. Ja to zaś by czosnku nawalał, wiecie, bo ja czosnku rod. Czyli niestety głowa idzie wek.
Ale też ją usmażymy.
Potem wykorzystasz, nie?
Wykorzystamy ją.
A, i robisz takie cięcie cesarskie bez pośrodek.
Tak. I będziemy mieli taką właśnie ro rozpłaszczoną rybę.
Ale ości normalnie wszystko zostawiasz, ja czy nie?
Ja, wszystko zostawiamy.
Zostawiasz. Okej, czyli mamy teraz taką e, pstrąga a la flądra.
Tak. Pstrąga à la flądra też tak może być.
Nie? <laughs> Czy płaszczka?
Teraz go trzeba troszkę posolić.
No do ryby soli trza.
Mamy też trochę pieprzu. Zioła prowansalskie.
Zioła też idą do środka, ja?
Ja, tu z tej strony.
Dobra. I godał, że jest coś o pietruszce. Czy ta pietruszka ci mam przesiekać, czy dowóż całość?
Ja pietruszkę damy przesiekaną, potem już jak podlejemy winem. I zielonej cebulki też.
Aha. I co? Do obtoczasz mące. Widzę, że krupczatka.
Obtoczamy go w mące. Krupczatka.
Bo kochani, nie wiem, czy wiecie, że jak w krup-, krupczatce obtoczycie ryba, to ona będzie bardziej chrupiąco. E, ja już to wiem od dawna, jak to kucharki na weselach ryby robiły, to zawsze w krupczatce, nigdy w zwykłej mące, ona potem jest naprawdę blank inkszo, e, no ma ta skórka taką właśnie chrupiąco.
Ja zawsze tak jest. Taka bardziej chrupko, dokładnie.
To tak, to macie zaś knif nowy, będziecie wiedzieć co i jak, nie?
Dobra, mogę już tam dać trochę oleju.
Możesz, jasne, lej hopie, lej a pisz.
Ino troszkę. Zieloną cebulkę.
Czyli tak, masz zieloną cebulka, ja mam skroto pietruszka, czosnek.
Ja.
Wiesz co, pomału myślę, mogliby my ta ryba ciepać.
Już ją tam dałem.
To fajne połączenie będzie tej cebulki, pietruszki. Super pomysł. Czyli zaczynamy, zaczynamy generalnie od, e, od środka, nie od skóry.
Ja. Bo jakby my dali od skóry, to rybą y, bardziej y, zacznie ją wykrzywiać.
Zacznie, zacznie wykrzywiać.
Także to jest bardziej sprawdzone.
Wiedzio-, wiedziałem, że, że tu jest jakiś knif. To co, ja myślę, że już trzeba byłoby ta rybka zwyrtnyć. Może tu taki...
Ja, już widać, że jest fajno zrumieniono.
O, elegancko.
Wygląda pięknie.
Ten.
Teraz już myślę, możemy powoli dawać masło.
Masło, ja? Masło na wierch, żeby tak fajnie się rozeszło.
Tu jeszcze do góry.
Jedna kulka do na wierch może, nie? Żeby się przeszła. O.
O, super. Tak, możemy już też dawać tę cebulkę, pietruchę
Jeszcze, o. Wszystko, ja? I czosnek.
i czosnek.
I teraz wonio, słuchaj, jak w mojej chałupie, jak ze sznytlochem smażonka robię, wiesz? Tak a propos, a propos woniu,
Wonio pięknie. Czuć czosneczek.
to zawsze jak ciepnę na masło y, sznytloch, to też tak wonio. I za chwileczkę wino, właściwie wino już by trzeba było, nie?
Ja już dajemy wino.
Dobra, wytrawne.
Tego wina wytrawnego.
Mmm, słuchajcie, jak tu wonio.
To połączy nam wszystkie te smaki w jedność.
Oczywiście bajtle też to mogą jeść, bo te procenty to wszystko do luftu idzie.
To poszło.
Został ino szmak. No i co, troszkę to odparuje.
I ryba gotowa.
Masło zagęści i ryba gotowa, ja?
I ryba gotowa. Proste i smaczne.
Czyli taka ryba też idzie na co dzień u was zjeść?
Kultywujemy tradycję jedzenia ryb w piątek i wszystkich właśnie zapraszamy w piątki na, na te kilka dań, które są tylko serwowane w piątki.
Super. Ja już to wyłączę, to żeby nam to nie zgorało.
Jest dobrze.
To co, nakładamy, nie?
Nakładamy, rybka już jest idealna.
Ryba jest fertik. To co, fryteczki jeszcze, no nie?
Fryteczki już idą.
O, są i fryteczki, słuchajcie, to jest firma Kaj. Pstryk i jest. I jeszcze gryfno dziołcha.
Dokładnie.
<laughs> Same gryfne, ja?
Same gryfne u nas.
Ja nie wiem, co na to twoja baba, wiesz, ale...
Nie inaczej. Nie no, ona jest najgryfniejsza.
Tak. I co, jeszcze polewasz? Polejemy, nie?
Polejemy to wszystko. To jest ten smak.
To jest ten szmak, słuchajcie. Tutaj mamy jakiś dekor, ale to no wygląda to jak, jak flądra, naprawdę.
Przydekorujemy świeżym ziołem. Taki pstrąg na płasko rozpłaszczony.
Trochę mięty. Pstrąg na płasko. I jeszcze tu mamy taką łepeta od tego pstrąga, ale ona jest też usmażona, żeby nie było, że surowo dowamy.
To dopełni wszystkiego.
No wygląda jak milion dolarów, wonią cudownie, a smakować będzie jeszcze lepszy.
Wybornie.
Mm.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Obiecaliśmy, że będzie dobry sandacz, tuż teraz go zrobimy i on będzie z kaszotto, nie?
Dokładnie. Z kaszotto, nie z risotto, z kaszotto.
Nie, nie risotto, słuchajcie, mamy tu uwarzone pogańskie krupy, czyli kasza gryczano i z tego, z tego będzie robione te kaszotto, ale ja się już najprzód zajmę rybą.
Dokładnie.
Sandacz pięknie wygląda, ciachna go tak na trzy, nie?
Na trzy kawałki.
Tak, dobra. I ja ich no posola, kropisz cytryną, czy potem nie skorzy?
Posolić. Yy, pokropimy cytryną, tylko sól i to wszystko.
Dobra. I zaś będziemy to obtoczować w mące, sól.
Tu jest sól.
Ryba lubi sól, nie?
Tak jest.
Troszkę korzeniu. Dołóż też troszkę yy, soli do mąki.
Nie.
Co niektórzy tak dowają, gadają, że ta panierka wtedy nie, nie od, odlazi tak, nie?
Ja? No to też się zawsze sprawdza, także zobaczymy, jak wyjdzie.
Dobra. No to jadymy z tym światem. Ja tu teraz będę smażyć te ryby.
Ja już będę robić ten sos pietruszkowy.
Czyli piątki mocie takie rybne.
Dokładnie, zawsze serwujemy.
Jak to na Śląsku by wypadało, żeby było, nie? No.
Do tego sosiku dajemy pietruchę, olej sałatkowy.
I to będzie wszystko y, miksował.
Zmiksujemy to w blenderze, migdały prażone,
Mhm.
cytryny,
To będzie bardzo ciekawe. Czyli do sosiku zimnego, czyli do tak zwanego, no to dip to też nie do końca, no zimny sos, nie?
taki, taki dressing,
Pietruszka, taki, taki dressing, coś ala, dressing. Prażone mandle, olej, cytryna, tej cytryny pół czy cało?
pół cytrynki
Pół cytryny, pół pęczka pietruszki, tak.
i mały ząbek czosnku, ale nie za dużo, żeby to nie było takie
Jakoś sól, korzeni.
sól.
Proszę bardzo. Rybki się smażą, a już se wciepnę teraz masło.
O, fajny kolor.
Tak, i sosik gotowy.
A ja wciepuję te krupy na masełko.
Fajna emulsja wyszła, zieloniutko.
Elegancki. No pomysł, powiem ci, rewelacyjny.
Masełko mamy.
Miodzio. Miodzio, słuchajcie. Mamy masło, krupy się teraz fajnie błyszczą.
Możemy już tam dodać tych borowików w śmietanie.
Już ja? No to dociepuj.
Jak zrobić takie borowiki, to można zobaczyć w poprzednim odcinku, co my razem warzyli. To jest ten sam sos, co bardzo prosty.
Bardzo prosto, nie? Po prostu podsmażyć, podlać śmietanką, odparować i już.
Z cebulką i to wszystko.
Cebulką. I słuchajcie, teraz do tego damy troszkę pietruszki posiekamy, nie?
Dokładnie.
Jakby cię mógł prosić, to to przesiekaj, a ja już najwyżej pomału będę e, przyprawia to korzeni, te krupy.
Nie ma problemu.
W ogóle e, sandacz lubi grzyby, nie?
Super to pasuje razem.
Sól.
Za chwilę tam dodamy jeszcze tego
Ja. I już, już pomału.
sera.
Wiele te, tego syra, powiedz mi. Tak, tylko...
Yy, tyle dać, żeby to tak fajnie związało, bo nałożymy to przez ausztacher. Pietruszka.
Hmm. Już się cieszę. I rybki.
Rybki już może można obracać.
Ja ci się tu cofnę. Piękny złoty kolor.
Super wyglądają. No, rybki wyglądają wyśmienicie.
Ale muszę ci powiedzieć, że, że bardzo odważne połączenie, bo mało kto by połączył ryba e, z krupami, nie?
Grzyb i
Także gratuluję, gratuluję pomysłu.
jest ciekawe danie.
Wszystko mamy fertig, to ja ci te rybki tu przełożę. A już będę nakładać te risotto, kaszotto, zwoł jak zwoł, nie?
Dobra.
Do tego ringu. Tak. To się troszkę ślizgo, ale to się fajnie trzymie, powiem ci.
Ja to ten ser powiązał.
Powiązał, a ta śmietanka, no nie powiem, żeby to było taki fest, fest dietetyczne, ale kto powiedział, że, że to ma być dietetyczne.
Z reguły jest tak, że <laughs> to, co niedietetyczne, jest najsmaczniejsze.
Mamy. Tak jest. No i rybka na wierch, drugo z boku, jakiś rozmarynek.
Do ozdoby jeszcze. Mamy swoje zioła hodowane.
I o to chodzi.
Mamy ten sosik pietruszkowy, elegancki, zielony.
No i wygląda bajkowo.
I to wszystko razem.
Jeszcze mało tomata na wierch. I kochani, przyjeżdżajcie do Smaku Regionu na taki cuda z ryb. Każdy piątek Bartek wam zaserwuje.
Pięknie. Zapraszamy.
Rączka gotuje, rączka gotuje.
Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
No i kochani ludkowie, przyszedł czas na danie główne, a bohaterką będzie kaczusia. Ale e, niż zaczniemy warzyć, to e, muszę powiedzieć, że są w nowej sali, nie? Bo oński rok byliśmy na, na wierchu i tam były żubry i takie klimaty, a tu teraz na ścianach widać, z tego co dobrze obserwuję, to jest chyba wieś pszczyńsko, nie?
Wieś pszczyńska, dokładnie.
Podziwiam.
No trochę to trwało, trochę się artysta namęczył.
Namęczył, ale e, gra, warto świeczki.
Ale wyszło mu.
No i ja się tak śmieję, że tu jest taki, e, takie młyńskie koło, płynie woda, że tam, a tu jest staw, że w tym stawie właśnie taka kaczusia pływała, a my sobie teraz taką kaczkę dobrze zrobimy.
Właśnie.
No właśnie, mamy dwa kitka.
Zrobimy dokładnie kitka z kaczki.
Dwa kitka i będziemy te kitka marynować, ja?
Zamarynujemy je w soku z jabłka właśnie. Yy, trochę żurawiny do tego, sól, pieprz.
Mhm. Sok jabłkowy, proszę bardzo.
I tu wszystko będzie.
Żurawinka. Cząstki jabłka też?
Żurawina, cząstki jabłka.
Jakiś tymianek? Nie. Tak bardziej na słodko jest ta marynata.
Tymianek będzie w sosie.
Jakoś w plasterki, czy nie ma tu takiego...
A do marynaty nie ma większego znaczenia.
Nie ma, nie ma znaczenia. Nie chodzi o to, żeby jabłko
Posolemy.
puściło, nie? Swój smak. Mamy, mamy jesień. A przy okazji chcę wam powiedzieć, że jabłko teraz jest na topie, wiecie. Czemu nie?
Trzeba jeść jabłka.
Trzeba jeść polskie jabłka, słuchajcie, i wykorzystywać ich do warzenia, żeby wspierać polskie sadownictwo.
Dokładnie.
Dobra. E, I co?
Kaczuchę do tego.
Kaczucha do tego, proszę bardzo. I długo w takiej marynacie dobrze, żeby leżała cały dzień, całą noc.
Cały dzień, żeby poleżała. Najlepiej na drugi dzień se przyjdzie tym wszystkim.
Się tak wszędzie, nie? Dobra. Jabłka jeszcze na wierch. I to se leży. W tym daniu bardzo ciekawe też będzie, no nie chcę powiedzieć zołza, bo zołza to tak z rolat, nie?
Słodko-kwaśny sos na bazie czerwonej cebuli, jabłek, kaparów, wiśniówki i kremu balsamicznego.
To musi dobrze smakować.
Brzmi ciekawie.
To musi dobrze smakować.
<laughs>
Zaczniemy sobie e, od kaczki czy od sosu? Chyba od kaczki, nie?
Od kaczki zaczniemy. Na patelnię ją.
Od kaczki. No.
To już może zacznę kroić cebulę do sosu.
Mhm. Możemy zacząć od takiej prawie zimnej patelni, z tego względu, żeby ten tłuszcz tak pomału, pomału się wytapiał. To ci może pomogę, co?
Jasne.
Na piórka, ja?
Pióreczka, cebulę. Dobra, może damy już tą cebulę na patelnię. To zaczyna masło dość dużo.
Ja, to już włączam. Przykryjemy to prędzej puści.
Będziemy potrzebować jabłko do sosiku.
No i teraz na masełko cebula, ja?
Dajemy cebulę. Jabłko też już możemy dać.
Czyli dużo tej cebuli, ze cztery te cebule chyba były pokrote.
Ja dużo cebulę, no to sosik ma być taki gęsty.
I co, to teraz musi zmięknąć, ja?
Ja, możemy już tam dać też tego kremu balsamicznego, ja?
Kremu już teraz, ja?
Przykrywamy. Obejrzę, jak ta moja kacza.
Już się rumieni.
Bardzo ważne, wiesz, żeby nie trzeba tego robić prędko. Bo jakbyś to za wartko, to ona się skirknie, nie? I ten tłuszcz będzie taki, będzie pod tą skórą. A to nie o to chodzi, bo chodzi o to, żeby się fajnie właśnie wytopił, że jak będziemy jeść, to ja nie lubię, jak tak pod skórą jest.
No i się ma wytopić. Ja już, dokładnie. Ja już posiekam świeży tymianek do tego sosu też, będzie nam potrzebny.
I to idzie też do, do sosiku, ja?
Do sosiku.
Mmm, wonia dobrze.
To jak sos będzie słodko-kwaśny, żeby go jeszcze trochę osłodzić, damy tu miodu.
Miód.
Dużo jest tych składników w tym sosie, a do złamania smaku kapary.
Kapary.
Jak to wszystko się przesmaży,
Ale to potem jeszcze blendujesz jakoś, czy nie?
zmięknie. Nie, nie, nie. Właśnie o to chodzi, żeby tą cebulę w tym wszystkim było widać, cząstki jabłka
Ja myślę, że kaczki trzeba byłoby teraz już.
podlać marynatą,
No i teraz kaczka przykrywamy. Niech se tam pomalutku pyko na delikatnym ogniu, a my się zajmiemy sousem.
a sosik się już redukuje. Myślę, że możemy dać już tej wiśniówki.
Już ja, wiśniówka. I wiele tej wiśniówki?
Myślę, że na tą ilość to sto mililitrów i musi odparować.
No to co? Czekaj, i taka kaczuszka, słuchajcie, spokojnie, e, bez dziczenia półtorej godziny e, mięso, nie?
Żeby zmiękła, to
Żeby było fajne, mięciutkie, żeby się rozpływało.
takim sposobem, żeby sprawdzić, czy udko z kaczki jest miękki, za tą kość. Yy, Jak się obkręci, to wtedy wiadomo, że udko jest dobre i miękkie.
Czy ona się, no...
Trochę soli.
To co, ja myślę, że wszystko mamy fertig. Obecnie kaczka wygląda.
Wyśmienicie, aż się świeci.
Ach, już normalnie jak tu, słuchajcie, dbać o linia.
Mamy kluski aromatyzowane pietruchą.
Mamy kluski i teraz to na środek.
Na środek sos. Widać, te jabłka się nie, nie straciły w tym sosie.
Nie, one się nie, roz, nie rozepiły, nie? I to już jest ten dodatek taki właśnie.
Może jeszcze łyżka. I to wystarczy. Nałożę kluchy.
Dobre, kluski nie są złe, nie?
Dzieło uwieńczy
Wspaniałe kitko z kaczuchy.
kaczki.
Troszkę zielonego, troszkę czerwonego.
Troszkę
Mm. I co tu dużo gadać? Wygląda na sto dwa.
pło rozmarynu.
A szmakować jak szmakuje, zaraz spróbuję, a wy, jak macie szmak na taką kaczkę, to musicie brać cztery literki i przyjeżdżać do Pawłowic, do Smaku Regionu.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kosztujemy.
Mmm, no tej zołzę, wiesz?
Z wody z kluchą.
Mmm. Pycha.
Jak?
O, kaczuszka miękko, elegancko.
Co powiesz?
Pycha.
Może być?
Kochani ludkowie, chcecie sobie zrobić taką kaczkę, to wleźcie na nasza strona w w w kropka raczka gotuje kropka t v p kropka p l, a ci, którym się nie chce, przyjeżdżają do Smaku Regionu w Pawłowicach, bo jest naprawdę smaczne.
Remik, ale ja do ciebie jeszcze mam niespodziankę, bo wiesz.
No nie kosz mi nic jeść, chopie.
Ale korza, bo wiesz, u nas zawsze na bogato.
Co jeszcze? Ja, to już jest teraz, słuchajcie, gwóźdź do trumny, szarlotka.
Powiem ci, szarlotka z naszego szlaku kulinarnego musisz skosztować.
No, lepszy pukny niż się złamać. Co tu dużo gadać.
Troszkę inno, z migdałami.
Nie, no super, ale wygląda.
Także kosztuj.
Hmm. Nie kupujecie tą szarlotką. Kochani ludkowie, żegnamy się już do następnego tydnia. Goście już tam te kamery, a my se teraz pomaszkycemy. Na razie, pyrsk.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Sponsorem programu są właściciele sklepów Intermarché z województwa śląskiego, oferujący wędliny z własnej wędzarni.